Chcę Wam powiedzieć, że Windows, dodatek do systemu Windows osiem, czyli Windows osiem kropka jeden. Wczoraj była jego premiera na targach, jak byłem w Londynie, i ten dodatek możecie sobie ściągnąć, jak wejdziecie, jak macie oryginalny system Windows osiem i wejdziecie do sklepu Microsoft. Więc tutaj po prostu do swojego pulpitu możecie tutaj jest bezpłatnie zaktualizować system do wersji osiem kropka jeden. I jak naciśniecie to, to widzicie, pojawi się Windows osiem jeden Pro, czyli wersja Professional. I tutaj możesz nadal pracować podczas pobierania aktualizacji. Gdy przyjdzie czas na następny etap, damy Ci znać. I widzimy, że rozmiar pobieranego pliku to jest trzy przecinek sześćdziesiąt trzy setne gigabajta, wydawca Microsoft, prawa autorskie Microsoft. Więc widzicie, tutaj macie ten dodatek, co on tutaj posiada. Więc ten dodatek jest oficjalnie już do ściągnięcia. Oczywiście były wersje, wersje przed tym, te, te wersje Windows osiem jeden wyciekły na kilka dni finalne przed premierą, ale tak jak mówię, wczoraj w Londynie byłem, widziałem, jak facet pokazywał właśnie tą wersję osiem jeden, więc no ja będę tą wersję aktualizował na swoim systemie, ponieważ z tego co wiem, to chyba bodajże za darmo jest aktualizacja do stycznia dwa tysiące czternastego roku, więc czemu nie skorzystać. Więc ja sobie to zainstaluję i na pewno po paru dniach użycia nakręcę filmik, co nowego interesującego się pokazało. pokazało. To wszystko. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Hej.